Uczestnik TzG zniknął w trakcie programu. Pojawił się w ostatnim momencie. Ostatni odcinek programu Taniec z Gwiazdami przyniósł nieoczekiwany obrót wydarzeń związany z jednym z uczestników. Występ wzbudził zainteresowanie widzów i jury. Jeden z uczestników opuścił część programu. Kulisy tej sytuacji zostały wyjaśnione po zakończeniu odcinka. Przebieg odcinka. Jubileuszowa odsłona programu Taniec z Gwiazdami po raz kolejny dostarczyła publiczności emocji, pasji i niespodziewanych zwrotów akcji. Tym razem uczestnicy stanęli przed wyjątkowym wyzwaniem, mieli zaprezentować układy taneczne inspirowane występami z dawnych edycji show. Szczególne poruszenie wywołał duet Mikołaja Bagińskiego i Magdy Tarnowskiej, którzy odtworzyli pamiętny taniec Klaudii Halejcio i Tomasza Barańskiego sprzed dekady, włącznie z ich legendarnym pocałunkiem na scenie. To nostalgiczne nawiązanie do przeszłości błyskawicznie stało się jednym z najgłośniej komentowanych momentów wieczoru. Nie zabrakło też kontrowersji. Tuż po emocjonującym występie uwagę widzów przykuła niespodziewana sytuacja. Tomasz Karolak pokazał w stronę kamery środkowy palec. Choć po chwili próbował obrócić wszystko w żart, zamieniając gest na znak wiktorii, incydent zdążył już trafić do sieci. Nagranie natychmiast obiegło media społecznościowe, wywołując burzliwą dyskusję. W efekcie zarówno taneczny pocałunek, jak i kontrowersyjny gest aktora stały się najczęściej komentowanymi tematami tego jubileuszowego odcinka. Taniec, oceny i pierwsze sygnały problemów. Po zakończeniu tańca widzowie dostrzegli, że jeden z uczestników opuścił część późniejszych fragmentów wieczoru. Na parkiecie zabrakło także pary podczas dalszej części programu. Tomasz Karolak opuścił fragment odcinka Tańca z Gwiazdami z powodu kontuzji kolana. Kontuzja została odnotowana przez innych uczestników oraz prowadzących. Produkcja potwierdziła, że przyczyną nieobecności aktora była nagła niedyspozycja. Pomimo uzyskanej liczby punktów pojawiły się pytania o możliwość dalszego udziału Karolaka. Stan zdrowia uczestnika stał się tematem rozmów po programie. Reakcje partnerki, działania po występie i wyzwania. Izabela Skierska wyraziła nadzieję, że problem Karolaka okaże się przejściowy i następnego dnia sytuacja się poprawi.
Dodała, że współpraca z Karolakiem bywa wyzwaniem, lecz oboje czerpią satysfakcję z udziału. Podkreśliła też, że para kontynuuje rywalizację mimo zaistniałej kontuzji. Organizatorzy zadeklarowali gotowość wsparcia uczestnika w powrocie do zdrowia. Zarówno widzowie, jak i uczestnicy wyrazili wsparcie dla pary. Produkcja monitoruje sytuację przed kolejnym odcinkiem. Podsumowanie sytuacji i dalsze kroki. Tomasz Karolak opuścił część odcinka Tańca z Gwiazdami z powodu kontuzji kolana i pojawił się niemal przed samym występem. Skierska zapewniła, że para kontynuuje udział w programie, mimo zaistniałych trudności. Priorytetem pozostaje zdrowie uczestnika i zapewnienie mu właściwych warunków do dalszego udziału. Decyzje dotyczące kolejnych występów będą opierać się na ocenie stanu zdrowia Karolaka. Zarówno widzowie, jak i organizatorzy będą śledzić dalszy rozwój sytuacji. W kolejnych odcinkach okaże się, czy para wróci do pełnej dyspozycji.